Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wronek. Na swoim fanpage'u zorganizowałem konkurs. Do wygrania był kod z itemami do gry Margonem. Wartość prawie siedemdziesiąt złotych, jeśli byście chcieli kupić tam w sklepie. Ja mam ten kod do rozdania. No i nie było dużego zainteresowania tym konkursem, no ale trzy osoby się zgłosiły i teraz wylosuję jedną osobę. Oczywiście to nie jest nic ustawione, jak widzicie, mam program do losowania. Wylosuję losowo jedną osobę. Film będzie udostępniony na moim kanale na YouTubie. A więc losuję. No i zwycięzcą jest Aluminium Mosiądz Miedź. Gratuluję, proszę się zgłosić do mnie na priv po otrzymanie kodu. Później potwierdzisz, że otrzymałeś kod, nie było tu żadnego ustawienia. Zapraszam do polajkowania fanpage'a, bo niebawem nowy konkurs. Grania oczywiście skin C S G O, zapowiedziałem już wcześniej. No i to by było na tyle. Cześć wszystkim.